Witajcie! Dzisiaj omówimy podstawy dotyczące bohaterów w Whiteout Survival. Bohaterowie to kluczowy element gry, prowadzą nasze wojska, wspierają rozwój osady i pomagają w walce. W tym odcinku przedstawię Wam podstawowe informacje o bohaterach, ich podziałach i możliwościach. Zanim zagłębimy się w szczegóły, warto wiedzieć, jak pozyskiwać fragmenty bohaterów. Jednym z kluczowych miejsc jest sala bohaterów, gdzie znajdziemy dwie skrzynie: zaawansowaną rekrutację i epicką rekrutację. Do ich otwierania potrzebne są specjalne klucze. Platynowy klucz do skrzyni zaawansowanej rekrutacji, złoty klucz do skrzyni epickiej rekrutacji. Otwieranie skrzyń umożliwia zdobycie fragmentów bohaterów różnych rzadkości. Zapoznanie się z tabelą szans pokaże, jakie fragmenty możemy uzyskać. Dzięki nim wzmacniamy bohaterów i rozwijamy ich umiejętności. Obóz szkoleniowy bohaterów odgrywa kluczową rolę w ich rozwoju. Możemy tu szkolić bohaterów oraz resetować ich poziomy, jeśli to konieczne. Gdy pięciu bohaterów osiągnie ten sam poziom, wszyscy pozostali w obozie automatycznie dostosują się do tego poziomu. Dzięki temu możemy szybko wyrównać poziomy bohaterów bez dodatkowych zasobów. Bohaterowie dzielą się na dwa główne typy, w zależności od ich roli. Bohaterowie do walki. Ich zadaniem jest przewodzenie wojskom w bitwach, na arenie, w P V P i rajdach. Bohaterowie rozwojowi wspierają osadę, zwiększają produkcję zasobów i przyspieszają ekspedycje, idealni do odkrywania i rozbudowy. W Whiteout Survival bohaterowie mają trzy poziomy rzadkości. Rzadcy bohaterowie, niebiescy, dostępni już na starcie gry. Epiccy bohaterowie, fioletowi, bardziej zaawansowani, z dodatkowymi umiejętnościami. Mityczni bohaterowie, złoci, najwyższy poziom, z najsilniejszymi umiejętnościami. Obecnie w grze dostępnych jest dziewięć generacji bohaterów, a każda generacja odblokowuje się wraz z postępem serwera. W kolejnych odcinkach omówimy szczegóły dotyczące każdej generacji, zaczynając od generacji pierwszej.
Umiejętności bohaterów odblokowujemy, podnosząc ich gwiazdki za pomocą fragmentów bohaterów lub fragmentów uniwersalnych, które mogą być używane na dowolnym bohaterze. Fragmenty te są dostępne w wersjach rzadkich, epickich i mitycznych, co umożliwia rozwój bohaterów na każdym poziomie rzadkości. Każdy kolejny poziom gwiazdek wymaga odpowiedniej liczby fragmentów. Jedna gwiazdka dziesięć fragmentów, dwie gwiazdki czterdzieści fragmentów, trzy gwiazdki sto piętnaście fragmentów, cztery gwiazdki trzysta fragmentów, pięć gwiazdek sześćset fragmentów. Maksymalny poziom bohaterów to osiemdziesiąt, co zapewnia pełny potencjał ich eskorty i oddziałów. Umiejętności dzielą się na dwie kategorie. Odkrywanie, stosowane w latarni morskiej, chacie odkrywców oraz arenie. Do ich podnoszenia potrzebne są instrukcje eksploracji. Ekspedycja przeznaczone na P V P, P V E, obiekty bitewne, twierdze oraz zamek słoneczny. Podnoszenie tych umiejętności wymaga instrukcji ekspedycji. Na początkowych etapach zalecam skupić się na umiejętnościach odkrywania, aby zdobyć przewagę na arenie i w chacie odkrywców. W miarę rozwoju bohaterów można dodawać im wyposażenie, które wpływa na ich atrybuty. Gogle, pas, rękawice, buty. Wyposażenie dostępne jest w pięciu poziomach rzadkości. Zwykły, podstawowy poziom. Dobry oferuje lepsze efekty. Rzadki zapewnia solidne bonusy. Epicki wzmacnia skuteczność bohaterów. Mityczny, najlepszy poziom maksymalizujący ich efektywność. Mityczne wyposażenie można zdobyć poprzez udział w walkach na arenie. Zdobyte tam żetony pozwalają zakupić skrzynię mitycznego bohatera, zawierającą ekwipunek mityczny. Bohaterowie są kluczowi dla sukcesu w Whiteout Survival. Dzięki odpowiedniemu rozwojowi, typom umiejętności i właściwemu wyposażeniu możecie świadomie rozwijać drużynę i zdobywać przewagę nad innymi graczami. W kolejnych odcinkach omówimy szczegóły generacji bohaterów, zaczynając od generacji pierwszej. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków o bohaterach. Dołącz do naszej społeczności na Discordzie. Link znajdziesz w opisie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.